Siemanko, z tej strony Rozkminator. Wow, niesamowite! Nareszcie na moim kanale recenzja gry na czasie! My Friend Pedro stał się malutkim, niespodziewanym hiciorkiem ostatniego E3, kiedy to został zaprezentowany na konferencji prasowej firmy Devolver Digital. Firma ta rozpoczęła swoją przygodę z branżą gier wideo kilka lat temu za sprawą remasterów HD początkowych części Serious Sama. Natomiast w następnych latach już jako wydawca podbiła ryneczek takimi gierkami jak Hotline Miami czy Enter the Gungeon. I chociaż te produkcje nie za bardzo trafiły w mój gust, to pokazują w pewien sposób profil tej firmy, która zajmuje się niezależnymi indykowymi produkcjami. O ile jednak te pixelartowe gierki nie za bardzo mi przypadły, tak My Friend Pedro to zupełnie inna bajka. Mamy tutaj bowiem do czynienia ze strzelankową platformówką, w której gameplayu zaimplementowano mechaniki bullet time'u. W efekcie otrzymaliśmy coś w rodzaju połączenia Kontry z Max Payne'em, czyli gierkę, która zainteresowała mnie już od pierwszego trailera. Fabularnie nie mamy tutaj absolutnie żadnych fajerwerków. Ot, nasza postać budzi się w jakiejś obskurnej piwnicy, nad głową pojawia się lewitujący banan, nie pytajcie, który oznajmia, że ktoś naszego bohatera porwał, tak więc wypadałoby się z tej piwnicy wydostać, uciec, no i na porywaczu się zemścić. Standard. Jak zwykle w przypadku tego typu produkcji od spraw fabularnych dużo ważniejszy jest gameplay, tak więc porozmawiajmy chwileczkę o oprawie. My Friend Pedro wygląda i brzmi niestety absolutnie średnio. Pod kątem graficznym nie oferuje właściwie niczego nowego i niesamowitego, oferując właściwie rzeczy, które bardzo dobrze już lata temu mogliśmy poznać w takich produkcjach jak Shadow Complex czy Mad Hazard Bloodbath and Beyond. Nie mam tutaj mowy o żadnej wyjątkowej stylizacji, jak w Ori and the Blind Forest, tak więc pod tym kątem no, absolutnie nie ma zachwytu. W pewien sposób tak samo w tę konwencję wpisuje się oprawa dźwiękowa. Owszem, mamy fajne odgłosy strzałów, ale pod kątem muzycznym na przykład My Friend Pedro mnie troszeczkę zawiódł. Zwłaszcza na samym początku, kiedy rozgrywce towarzyszą bardziej spokojne, ambientowe dźwięki, które zupełnie nie pasują do strzelanin, które odbywały się w tutorialu. Później rzecz troszeczkę dźwiękowo się rozkręca, włącza się jakiś dubstepik czy coś w tym stylu, ale jak dla mnie zdecydowanie lepszym wyborem byłby ostry, zapierdalający metal, który, jak to pokazał Doom z 2016 roku, idealnie sprawdza się w przypadku wszelakiej wideogierkowej rzeźni. Do kwestii oprawy zaliczyć też można ogólną prezencję gry, no i pod tym kątem My Friend Pedro niestety również troszeczkę mnie zawiódł. Jest to tytuł, który stara się być zabawny, jajcarski, natomiast moim zdaniem nie do końca mu to wychodzi. O ile sam koncept na to, żeby naszemu bohaterowi towarzyszył wyszczekany, rzucający sucharami sidekick jest bardzo zacną koncepcją, tak finalny efekt mocno zaniża to, że w tej grze brak udźwiękowionych dialogów.
Tak więc wszystkiego rodzaju teksty rzucane przez NPC-ów oraz lewitującego banana widzimy na ekranie w postaci lewitujących dymków komiksowych. Co zwłaszcza w moim przypadku, kiedy to kilka dni temu ogrywałem sobie gierkę pod tytułem Comic Jumper, no sprawia, że nie jest to aż tak jajcarskie, jakby mogło być. Zwłaszcza, że suchary rzucane przez banana są nie najwyższych lotów, dowcipy, które słyszeliśmy już kilkukrotnie w kilku różnych wersjach. W moim przypadku się po prostu przejadłem, tak więc nie powiem, żebym niesamowicie brechtał się podczas grania. Były to raczej pojedyncze, dosyć słabe uśmieszki. Na szczęście całą tą średniznę wynagradza nam gameplay, który w niektórych momentach potrafi być wręcz przepyszny. U swoich podstaw My Friend Pedro jest strzelankową platformówką, czyli biegamy sobie po planszach, zbieramy gnaty, strzelamy do przeciwników, na koniec otrzymujemy ekran ze statystykami podsumowującymi naszą rzeźnię. Ale jak to zwykle bywa w takich przypadkach, diabeł tkwi w szczegółach. Tak jak już wcześniej wspomniałem, w grze mamy zaimplementowane mechaniki związane z bullet time'em, co samo w sobie nie jest również niczym nowym i rewolucyjnym. Naciskamy przycisk, dzięki czemu czas zwalnia i możemy skutecznie eliminować przeciwników, ale przeróżne związane z tym detale sprawiają, że strzelanie w My Friend Pedro jest bardzo milutkie. Pierwszym trikiem, który nam udostępniono, jest strzelanie z dwóch gnatów jednocześnie. Standardowo w trakcie rozgrywki celujemy naszą spluwą za pomocą prawego analoga, no i w ten sposób kierujemy celownikiem. Standard. Natomiast kiedy przytrzymamy sobie lewy trigger, to jedna z naszych rąk zostanie automatycznie wymierzona w jednego z przeciwników, drugą zaś będziemy mogli swobodnie celować i dzięki temu załatwiać wrogów po dwóch stronach ekranu na przykład, bądź jedną spluwą strzelać do wrogów, a drugą przełączać dźwignię, wybuchać beczki i tym podobne. Drugim fajnym trikiem są kopniaki. O ile sama możliwość załatwienia przeciwnika z tak zwanego karata jest przyjemna sama w sobie i bardzo często ratuje nam dupę z opresji, kiedy przeciwnicy zaczynają na nas biec z baseballami czy innymi narzędziami mordu bezpośredniego, tak jeszcze fajniejszą opcją jest możliwość kopnięcia we wroga na przykład piłką czy innym badziewiem, które pałęta się po planszy i tym samym strącenie go z rusztowania, czy po prostu pozbawienie go przytomności i zgon poprzez uderzenie głową o chodnik. Najfajniejszym obiektem, który pałęta się po planszy, a który można kopnąć w kierunku przeciwników, są chyba kanistry z benzyną, które można posłać w stronę wrogów, no i użyć pistoletu, żeby w nie strzelić i eksplozją wyeliminować jeszcze więcej przeciwników niż taką pojedynczą piłeczką. A do tego eksplozje powodują, że wrogowie rozpadają się na kawałeczki, a tymi ich kawałeczkami ciałek można jeszcze kopać w resztę wrogów i ich w ten sposób ubić. Tak więc no, pod tym względem jest bardzo zabawnie.
Ostatnim wartym wzmianki trikiem jest osobny przycisk na padzie odpowiedzialny za kręcenie piruetów, które umożliwiają nam omijanie pocisków. A biorąc pod uwagę to, że wszystkie te techniki można łączyć ze sobą, czyli na przykład wyskoczyć w powietrze, spowolnić czas, w powietrzu obstrzelić kilku przeciwników jednocześnie korzystając z pistoletów w wyciągniętych rękach, wykręcić w tym powietrzu piruet, omijając ich pociski, lądując zapodać komuś kopniaka, wysadzić jakąś beczkę wybuchową, rozwalić kilku przeciwników na kawałki, resztę wrogów powykańczać pourywanymi rączkami i główkami. No to wszystko to sprawia, że strzelaniny w My Friend Pedro są... Autorzy zadbali też o kilka urozmaiceń, żeby nie było tak, że przez całą grę tylko biegamy i strzelamy po planszach skonstruowanych w ten sposób, żeby było tam jak najwięcej punktów do odbijania się postaci od ścian i wyczyniania tym podobnych het. Dzięki temu na niektórych planszach na przykład pojeździmy sobie deskorolką, mogąc czesać nawet bardzo proste triki typu kickflip. A pojedynki z bossami rozgrywają się w nieco innych okolicznościach niż reszta gry. Na przykład jedna z walk z bossem rozgrywa się na autostradzie, po której zasuwamy sobie motorkiem, co przypomina mi niesławną Akirę na Amigę 500. Jeden z pojedynków z bossem rozgrywa się podczas spadania z jakiegoś bardzo wysokiego budynku. Tak więc no, również pod tym względem nie za bardzo można narzekać. Nie ma jednak niestety tak, że zupełnie nie ma tutaj na co narzekać. Oprócz minusów związanych ze średnią oprawą, są też dwa bezpośrednio ze sobą powiązane tematy, na które chciałbym sobie w tym momencie pojęczeć. Pierwszy i najważniejszy to ten, że gra jest bardzo króciutka. Zaledwie 4 lokacje do przemierzenia, plus jedna powiedzmy bonusowa pomiędzy nimi, które spokojnie można opykać w jakieś, podejrzewam, 4 godziny, bo mi przejście My Friend Pedro zajęło godzin około 5, no ale odejmując czas na notatki do recenzji i tak dalej, no to myślę, że w 4 godzinki, czyli w jeden solidny wieczorek można sobie z tą produkcją spokojnie poradzić. Bezpośrednio z tym tematem związany jest też zresztą drugi potężny moim zdaniem minus, czyli te wspomniane przed chwileczką bonusowe poziomy wsadzone pomiędzy zwyczajne lokacje. W środku gry przenosimy się do chyba teoretycznie psychodelicznego, odlotowego świata, w którym teoretycznie zamieszkuje nasz towarzysz Banan. I te poziomy bardzo mi się nie podobały. Były jakieś takie bez fantazji, mimo że teoretycznie fantastyczne okolice tam bardzo mocno zwiedzamy. I były dla mnie takim typowym zapychaczem wsadzonym po to, żeby no jeszcze z pół godzinki dodatkowe gameplayu wsadzić, no nie? Z drugiej strony dzięki temu ciężko się tą produkcją znudzić, ponieważ przygoda kończy się właściwie nie tak długo po jej rozpoczęciu. A jako że zasiadając do My Friend Pedro nie oczekiwałem jakiejś powalającej fabuły i nie z tej ziemi oprawy, tylko czekałem na krew, flaki i soczyste strzelaniny, to absolutnie nie mogę powiedzieć, że się tą produkcją rozczarowałem. Kilka elementów pod względem wykonawczym może mnie zawiodło, ale czy czułem się rozczarowany? Absolutnie nie.
Z tego samego powodu, jeżeli ktoś z Was posiada Switcha bądź PC-ta i chciałby sobie tą gierkę sprawić, no to z czystym sumieniem mogę polecić. Tylko poczekajcie sobie na jakąś przecenkę, ponieważ premierowa cena to jest troszeczkę z kosmosu. Na koniec oczywiście tradycyjnie chciałbym się podpytać o Wasze zdanie na temat My Friend Pedro. Czy byliście zajarani trailerami w takim samym stopniu jak ja? Czy może wolicie, kiedy Devolver Digital trzyma się wydawania pikselaków? Wasze opinie oczywiście bardzo chętnie zobaczę poniżej w komentarzach. Tymczasem zaś dzięki wielkie za oglądanie i trzymajcie się.